Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Pokemonów. Prawdopodobnie to miejsce wydaje wam się znajome, a jest to spowodowane tym, że dotarliśmy w końcu do Virdian City, czyli do Wertanii. Ostatnim razem, kiedy byliśmy w tym mieście, okazało się, że sala, w której możemy walczyć o odznakę, jest zamknięta i nie wiadomo, gdzie jest lider sali. Dlatego też dzisiaj sprawdzimy, czy coś w tej sprawie się zmieniło i czy lider nas ugości, czy będziemy mogli z nim walczyć, czy w dalszym ciągu nie mamy jak się dostać do sali. Z tego co pamiętam, tej sali się szło tędy, oczywiście. Co nam powiesz, dziadku? Tak, lider wrócił, czyli dzisiaj możemy w końcu powalczyć o ostatnią odznakę. Tak, tutaj mamy taką minigierkę w ruchome podłogi. Ja oczywiście przed walką z liderem powalczę ze wszystkimi jego pomocnikami w sali, bo czemu nie? A, jeszcze nie powiedziałem, jakie tutaj Pokemony spotkamy. Jest to sala Pokemonów ziemnych, jednakże jak widzicie spotykamy tutaj także inne typy, tak jak m.in. Arbok, który jest typem Poison, a także Pokemony walczące. Dobra, ale póki co tutaj mamy tutaj do pokonania paru trenerów przed liderem, którym jest niestety Giovanni, czyli lider Team Rocket, z którym już mieliśmy niejednokrotnie wątpliwą przyjemność się spotkać podczas naszej rozgrywki. Dlatego też myślę, o i mamy Taurosa, to jest akurat typ normalny, jest to Pokemon, który w anime występował w strefie safari. A tutaj, gdzie występuje, szczerze mówiąc, nie wiem. No dobra, ale wracając do tego, co mówiłem. Liderem tej sali jest Giovanni, czyli lider Team Rocket. Z liderem Team Rocket wygraliśmy już niejednokrotnie, dlatego myślę, że zdobycie tej odznaki nie powinno być jakimś problemem. Tak, straszna twarz, proszę bardzo, obniża mi szybkość. Ale to mu i tak w niczym nie pomoże, bo i tak w tej turze ginie. Dobra, pierwszy trener pokonany, idziemy dalej. Przypuszczam, że on będzie miał Pokemony walczące, przynajmniej tak wygląda. Na takiego, który by był bardzo walecznym człowiekiem. Tak, ma czołka, czyli ewolucyjną formę <clears throat> Machopa, ale z nią już walczyliśmy niejednokrotnie. Oj, trochę mocno mi się oberwało. Tak, Jadzia niestety umarła. No to chodź Zenek, ty masz psychiczne ataki, to dla ciebie to nie powinno być problemem pokonać takiego Machołka. Dokładnie. Co nie zmienia faktu, że musimy wrócić do centrum Pokémon, bo jednak chciałbym, żeby nasz Poliwrath, czyli Jadzia, wbiła trochę poziomów, bo jest trochę w tyle. Nie jest to zbyt fajne. Dlatego też musi trochę podgonić. Jak dzisiaj dobrze pójdzie, a mam nadzieję, że pójdzie, to zdobędziemy ostatnią odznakę i będziemy mogli wybrać już do Ligi Pokémon. Powalczyć z prawdziwymi trenerami, którzy stanowią wyzwanie, to co ci liderzy sal, którzy okazali się być dość słabi.
Chociaż ogólnie grałem także w Pokémon Emerald bodajże, to tam liderzy sal stanowili większe wyzwanie niż w tej części. No ale może są jakieś nowsze wersje gry Red, Blue, Yellow, w których liderzy są naprawdę silniejsi. No bo tak jak widzicie, tutaj jakoś nie stanowią zagrożenia. A ty jakie masz Pokémony? Sandslash, czyli Pokémon ziemny. To akurat myślę, Jadzia powinna go pokonać jednym surfem. Dobra, udało się. Surf jest super efektywny. Oczywiście Jadzia wbija 43 poziom. I Graveler, czyli ewolucyjna forma Geoduda, ale z nim chyba też już walczyliśmy, przynajmniej coś mi się kojarzy. Tak, jak widzieliście, nasz Karolek w dalszym ciągu ma Expshera, a to dlatego, że chce, żeby wbił 51 bodajże poziom, bo na tym poziomie uczy się Ice Beama, czyli jednego z lepszych ataków typu lodowego. Chyba od niego lepszy jest tylko Blizzard, który już Karolek umie. Tak, widzimy, ten trener ma Pokemony ziemne, więc tutaj myślę, Jadzia sobie z nimi poradzi bez problemu. O, Onix, czyli Pokemon kamienny. Onix kiedyś był dobrym Pokemonem, odkąd zyskał ewolucję w Steelixa, to jego pierwsza forma już nie jest taka dobra. Nad czym ubolewam, bo Onix fajnie wygląda, Steelix trochę jak upośledzony, ale to już moja taka osobista... Moje osobiste zdanie, z którym nie każdy się musi zgadzać. Znowu mam Pokemony walczące. Proszę bardzo, Body Slam. No i go sparaliżował. Wow, ale mi się oberwało. Od zwykłego Machoke'a. Dobra, to na Machoke'a to Zenek, ty wracaj, bo ja nie chcę, żeby ta Jadzia znowu zeszła. Dobra, Machoke pokonany. Karolek wbija 47 poziom, czyli widzimy, Karolek, który był najbardziej w tyle, nagle znalazł się na samej górze. Rhyhorn. Dobra, mam nadzieję, że pokonam go jednym atakiem. Na szczęście się udało. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze chyba dwóch trenerów mi a nie, widzę, tam jeszcze jeden jest, czyli trochę więcej jednak. Marowak. Marowak po raz kolejny. Nie pamiętam, jakie Pokemony ma Giovanni, czyli lider tej sali. W anime oprócz Overpowered Mewtwo miał także Kinglera. O, Nidorina. Miał jeszcze Kinglera. I nie pamiętam, Machampa chyba i coś jeszcze, tylko nie pamiętam za bardzo co. Zresztą mniejsza z tym. Czyli jak widzimy miał o, Nidoqueen, czyli ostatnia forma Nidoriny. Czyli jak widzimy także w anime miał bardzo zróżnicowane Pokemony. Aż będzie walka. Kłótnia małżeńska będzie. Proszę bardzo, Zygfryd Hornatak. Trochę z niego damski bokser się dzisiaj zrobił. Przepraszam. Mam nadzieję, że on po prostu... Nie no dobra, nieważne. Chciałem coś głupiego powiedzieć, ale się powstrzymałem.
Dobra, mamy kolejny... O, widzimy teraz mamy Stefana na początku. No dobra. Niech będzie. Szczerze mówiąc, Stefana nawet bardzo lubiłem na początku, ale teraz jakoś nie przypadam za tym Pokemonem. Nie ma żadnych dobrych ataków, które by były jakieś super fajne i by mi się w czymś koniecznie przydawały. Dlatego też jak mogliście zorientować się, <clears throat> ostatnimi czasy bardzo rzadko Stefana w walce używam. A w sumie powinienem go używać częściej, skoro to mój pierwszy Pokémon. Jeszcze tutaj chyba jeden trener do pokonania był. Wydaje mi się, że ten. Tak, jeszcze ten, który ma 5 Pokémonów wodnych. <clears throat> Nie wodnych, tylko ziemnych. Boże, wodnych. Stefan, myślę, powinien pokonać wszystkie, o ile wszystkie będą ziemne. Ale póki co takie są. O, Karolek bije 48 poziom, więc widzimy, oj, ten jest Pokémon trujący. Więc tutaj już będzie trochę gorzej. Tak jak widzimy, ci trenerzy także już zaczynają używać potion. Więc oni Nidoking, no cóż, mogłem. Tak, ten Nidoking używa ataku, który się nazywa Trash. Jest to dość dobry atak, który przez bodajże 3 tury zadaje obrażenia, ale po tych 3 turach Pokémon, który go użył, jest... Jak to się nazywa? Jak to po polsku? Confused. No wiecie, sam siebie zaczyna bić jak głupi. Dlatego ja tego ataku, szczerze mówiąc, nie lubię używać. Dobra, jeszcze wyleczymy tylko Pokémony przed walką. Ustawimy je <clears throat> w innej kolejności. A nie, w sumie dobrej kolejności. Myślałem, że Stefan ma wyższy poziom niż pozostałe Pokémony. Ale okazało się, że jednak wszystkie są na 46 poziomie, czyli widać ładnie mi się tutaj wszystko wyrównało. Jeszcze tylko Jadzie jest na trochę niższym. Ale myślę, to jakoś <clears throat> uda mi się podbić. Dobra, i pora iść spotkać się z Giovannim, zobaczyć, czy stanowi jakieś wyzwanie dla nas. No tak, tędy to ja raczej nie przejdę. Więc już mamy fail. Musimy tym razem iść naokoło, jako że przeciwnicy mi się nie przesunęli. Dobra. Idziemy. Cześć Giovanni, znowu się spotykamy. Co tam, masz jakieś lepsze Pokemony? Tak. Witam w mojej kryjówce. No dobra. <laughs> Najlepszy trener. Dlaczego wszyscy uważają, że są najlepszymi trenerami? Idiota uważa, że jest najlepszym trenerem. Giovanni uważa, że jest najlepszym trenerem. Przecież każdy wie, że to ja jestem najlepszym trenerem. Dobra, cześć Giovanni, ile masz Pokemonów? 5, czyli widzimy więcej niż poprzedni liderzy. Zaczyna Rhyhornem. Akurat Rhyhornów to my już parę po drodze do ciebie pokonaliśmy, więc myślę, że tutaj nie ma nad czym się zastanawiać i po prostu zacząć walkę z Surfem.
Do widzenia. I po co ci ten Rhyhorn był? Nie wiem. Mam nadzieję, że Jadzie wbije poziom. Oczywiście. Jedzie... O, 141 punktów życia, już widzimy dość sporo. No i Karolek oczywiście. Następny jest Dugtrio. Z Dugtrio chyba nie walczyliśmy. Dugtrio jest to ewolucyjna forma Digletta, która od Digletta różni się tym, że to są trzy Diglety. O, używa Earthquake'a. Jest to najmocniejszy atak typu ziemnego, na który niestety Jadzia nie jest odporna. Głównym minusem tego ataku jest to, że nie działa on na Pokemony latające. I wszystkie, które mają podtyp latający. Ale mimo tego lubię bardzo ten atak. Nidoqueen. Dobra, Nidoqueen ma podtyp ziemny, więc zostawię Jadzie. Powinno zadziałać efektywnie surf. Tak widzimy, Pokemony lidera tym razem już są na trochę wyższym poziomie, już dogoniły mnie w poziomie. Super efektywne, ale i tak nie pokonam go jednym atakiem. Obawiam się, że ten Earthquake może mnie zaboleć. No, nie aż tak bardzo, myślałem, że będzie gorzej. Tak widzimy, ten lider także, tak jak pozostali liderzy, nie stanowi dość dużego wyzwania. A szkoda. Mam nadzieję, że z Elite Four będzie trochę ciekawiej. Nidoking, zostawiamy Jadzie. Może Jadzia będzie dzisiaj bohaterem odcinka i wygra całą walkę o odznakę. Chociaż życie już trochę spadło do niskich poziomów. Super effective. Jako że Nidoking ma czerwony pasek życia, więc przypuszczam, że w kolejnej turze Giovanni użyje jakiegoś Hyper Potion. No oczywiście. Tak jak mówiłem już podczas poprzedniej walki z liderem sali, jeszcze na Cinnabar Island, ci liderzy są strasznie przewidywalni. Dobra. Ogólnie Nidoking mocniej obrywa od Nidoqueen. Może Nidoqueen ma po prostu lepszą specjalną obronę, a Nidoking lepszą zwykłą obronę. To kolejny Hyper Potion. Myślałem, że drugiego nie użyje, ale jednak to uczynił. Dobra, ale jako że Nidoking ma tak niski poziom życia, to myślę, że Water Gun załatwi sprawę. Nie muszę już surfa marnować. No oczywiście, dobra. Jadzia sobie podexpi dzisiaj przynajmniej. I podgoni trochę w levelu pozostałe Pokemony. No i na końcu jest znowu Rhyhorn. Zmieniamy Pokemona? Oczywiście, że nie. Byłem pewny, że na końcu użyje Rhydona, ale widać, jego Rhyhorny nie zostały wyewoluowane. Nie wiem, na którym poziomie Rhyhorn ewoluuje w Rhydona, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że dość późno, ale nie wiem dokładnie na którym poziomie. Nieważne. Tak, Jadzia wygrała całą walkę. Giovanni, myślę, czuje wstyd. Tak, truly intense fight. Pokonał cię jeden Pokémon. No i dostaliśmy odznakę numer 8. Jest to już ostatnia odznaka, która umożliwi nam wejście do Ligi Pokémon.
Tak, i dostaliśmy TM. Ciekawe jaki. TM26, którym jest co? TM26... O, Earthquake. Nie wiem, czy by się go nawet nie nauczyć. Bo jak mówię, bardzo lubię ten atak. Tylko którego Pokemona bym go mógł nauczyć? Może Venusaura, bo ma tylko ataki trawiaste. Czekajcie, ja to muszę sprawdzić. Earthquake to jest w ogóle atak specjalny czy fizyczny? Earthquake. Nie wiem. Nie wiem, gdzie to można sprawdzić. <clears throat> A sprawdźmy atak jeszcze naszych Pokemonów. <clears throat> Oj, sorry, coś mi głos siada. Widzimy, Poliwrath nie ma dość dużego specjalnego ataku, więc nie. Venusaur ma o wiele lepsze statystyki. Gengar ma mega duży specjalny atak. Pidgeot tak średnio. Nidoking też średnio, myślałem, że ma lepiej. Kurczę, z tego co widzę, najlepsze statystyki ataku to ma nasz Venusaur. Jemu mógłbym mu to dać. <clears throat> Jezu, co ja w ogóle powiedziałem? Jemu bym mógł to dać, tylko że wtedy... Dobra, wiecie co? Ja nauczę tego Earthquake'a naszego Venusaura chyba. Albo nie, dobra. <clears throat> Zastanowię się przed Elite Four. No bo nie chcę teraz marnować tego TM-a, jeżeli by się później okazało, że i tak go nie będę używał i zamienię go na coś innego. Dlatego też póki co nie będziemy się tym zajmować. No i w związku z tym, że pokonaliśmy Giovanniego i zdobyliśmy ostatnią odznakę, to możemy się wybierać w końcu na zachód, na Indigo. Dobra, no to idziemy. Zobaczymy, co nas po drodze spotka. Bo z tego co pamiętam, czeka tu na nas dość niespodziewane spotkanie. Dokładnie. Cześć idiota. No, ciebie już trochę mniejsza niespodzianka tutaj spotkać, bo szczerze mówiąc spodziewam się ciebie. Tak, podobnie widzimy, on także już zdobył wszystkie odznaki. Tylko że oczywiście na rozgrzewkę przed ligą wyzywa nas na kolejny pojedynek. Więc widzimy, to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o walki. I myślę, że ta walka będzie znacznie trudniejsza od walki z liderami sal. Jak widzimy, nasz idiota ma już 6 Pokemonów, podobnie jak my. Zaczyna walkę Pidgeotem, czyli Pokemonem latającym. A ja, jak wiecie, ataków typu elektrycznego nie posiadam. I obawiam się, że ta walka nie będzie tak prosta jak wszystkie inne, w których brałem udział. Bo jak wiemy, idiota, mimo że jest idiotą, to jednak dysponuje dość silnymi Pokemonami. Jak widzimy, jego Pokemony mają nawet wyższy poziom od moich. Więc nie jest fajnie. Tak, już się obudził? Kurczę, mogę sobie kupić potion jakieś.
Ja to zaraz... Ja mam złe przeczucia, jeżeli chodzi o tą walkę, szczerze mówiąc. Dobra. No tak, przecież... Jezu, w ogóle nie pomyślałem o tym. Przecież... Dobra, będzie atak Pidgeotów. Przecież Poliwrath ma podtyp... Leć. Przecież Poliwrath ma podtyp walczący i ataki latające są przeciwko niemu skuteczne. Dlaczego ja o tym nie pomyślałem? Zginiesz? Dobra. Pidgeot został pokonany, więc mamy 1 do 1. Co idzie dalej? Rhyhorn. Dobra. Na Rhyhorna... On także nie wyewoluował Rhyhorna. Co oni z tymi Rhyhornami? Dobra, idzie Venusaur, czyli Stefan. Dobra. Cześć Rhyhorn. Co powiesz na ostry liść? Mam nadzieję, że ten atak załatwi sprawę, bo jest skuteczny przeciwko Rhyhornowi. Dobra. O, jeszcze krytyczny cios. Dobra. Jest 2 do 1 dla nas. Więc sytuacja trochę się na naszą stronę przesunęła. Dobra, Alakazam, o Jezu. Tego się boję, szczerze mówiąc. Dobra, użyję Zenka. Trochę się boję, że zginie od jednego ataku Alakazama, ale miejmy nadzieję, że Zenek będzie szybszy. I Alakazama także pokona jednym atakiem. Widzimy Kadabra, Gary'ego już wyewoluował Alakazama. Proszę, nie zgiń od jednego ataku. Proszę cię, Zenku. Przeżyj, przeżyj, nie przeżył. Kurczę. Co tu zrobić? Jego nie użyję. Jego nie użyję. Franek. Dobra, Franek. Wszystko jest w twoich skrzydłach. Aerial Ace. Tak, jeszcze zwiększa swoje statystyki. Specjalny atak i specjalną obronę. Na szczęście Pidgeot ma ataki fizyczne, więc specjalna obrona mi w niczym... No nie, no jeszcze mi wyłączył Aerial Ace'a. Świetnie. Straciłem turę, tylko dobra, leć Pidgeot. Ała. Nie no, to nie powinno mnie zabić chyba. Nie? Nie? Uff, przeżyłem. Ledwo, bo ledwo, ale przeżyłem. Future Sight. Oj, niedobrze. Bo muszę pamiętać, że on użył ten atak, żebym nie używał żadnego wrażliwego na ataki psychiczne Pokemona w międzyczasie, dopóki ten atak nie zaatakuje. Atak nie zaatakuje. Dobra, Karolek bierze 49 poziom, więc widzimy zaraz będzie miał ten poziom... Nie, nie zmieniamy. Będzie miał ten poziom, o który mi chodziło. Execute. Execute nadal nie wyewoluował.
Widzimy, nasz przeciwnik jeszcze ma dwa niewyewoluowane Pokemony. No ale oczywiście Franka musi zestunować. W sensie sparaliżować, to nie ta gra. Nie! Jezu, pomyliłem się, nie chciałem tego używać. Chciałem Quick Attack. Ale na szczęście nasz przeciwnik nie zaatakował, tylko próbował użyć Solar Beama. Nie wiem, czego on oczekiwał, no ale okej. Dobra, Franek. Gyarados. Przydałby mi się jakiś elektryczny cios na Gyaradosa, bo Gyarados jako Pokémon wodno-latający jest poczwórnie... Dobra, w końcu Future Sight zaatakował, Franek zginie, ale ja będę mógł czegoś innego użyć. Gyarados jako Pokémon latająco-wodny jest aż 4 razy wrażliwy na ataki elektryczne. Dobra, chodź Stefan. Nie wiem, czy Stefan to dobry wybór, ale nie mam za bardzo co wybrać przeciwko Gyaradosowi. Dobra, użyj Strength. Zobaczymy, ile to zabierze. Wow! Za dużo to mu tego nie zabrało. Obawiam się trochę Gyaradosa. Ostatnim Pokemonem przeciwnika jest Charizard. Dlatego trochę żałuję, że nasza Jadzia zginęła. Jak to uderzy? Kurczę, Gyarados ma strasznie dużo życia. Mam tylko nadzieję, że ma jedynie wodne ataki. I przez to nie użyje na nas żadnego ataku typu smok, bo jak wiemy, Gyarados zna ataki typu smok, mimo że typu smok nie zyskał podczas ewolucji. Co jest dla mnie w sumie mało logiczne, bo jak dla mnie Gyarados powinien mieć atak typ smok woda, a nie lot woda, no ale okej. Dobra, Stefan bija 47 poziom, czyli widać, Stefan się jednak na coś przydał. I teraz będzie Charizard. Dobra. Niech Stefan zostanie. Przypuszczam, że Stefan zaraz zginie od innego Flamethrowera, czy co tam Charizard użyje. O Jezu, 43, 53 poziom. Będę musiał trochę podlevelować moje Pokemony. A, tak. Charizard typ latająco ognisty, także ma latające ataki. A po tym jak nam Gyarados dwa razy obniżył zwykłą obronę, to lepiej jak użył ataku skrzydeł. Dobra, chodź Karolek. Z tego co pamiętam, dałem ci Water Pulse'a, więc zawsze... No i oczywiście deszcz musiał przestać padać. Więc zawsze będziesz mógł atakować Water Pulsem. Widzimy... Ogłup go.
O, dzięki. Teraz żeby się tylko <clears throat> Charizard uderzył sam. Nie mam po co używać ataków typu lodowego, bo one są nieskuteczne przeciwko Pokemonom <clears throat> ognistym. Tylko wydaje mi się, że Charizard zyskał także podtyp latający. Więc w związku z tym ataki lodowe powinny być neutralne. No niestety Charizard przeżył, więc nie uleczył go? Myślałem, że użyje Hyper Potion teraz. Flamethrower. Flamethrower, jako że Karolek zyskał po ewolucji podtyp lodowy, zadziała neutralnie, a nie słabo. Dobra. Myślę, że to jest ostatni Water Pulse w tej grze. W tej walce właściwie. No i... O, sporo expa dostałem. Dobra, idiota pokonany. Jeszcze nam kasę dał za to. Dobra, idziemy do ligi zatem. Dobra, i zobaczymy, co my tutaj spotkamy. Dzień dobry, wpuścisz nas? Tak, to jest odznaka kamienia od Broka. To jest odznaka kaskady od Misty. Do widzenia. To jest odznaka pioruna od Serge'a. Wszyscy nas wpuszczają. No w sumie mam wszystkie odznaki, więc nie mogą mnie nie wpuścić. Tak, to jest odznaka tęczy od Eriki. Do widzenia. Mam odznakę duszy od Kogi. Ciekawe dlaczego w takiej kolejności, a nie Sabrina teraz. Nie wiem dlaczego. Dopiero tutaj chcą ode mnie odznakę Sabriny. Skoro tak... Oj, coś mnie atakuje. Nawet nie widziałem Psyduck na 24. Spadaj. W ogóle zapomniałem moich Pokemonów wyleczyć. Znowu Psyduck. Psyjajaj, idź sobie. Do widzenia. W tą trawę to nawet nie wchodzę. Idziemy. Tak, mam odznakę wulkanu od Blaine'a. Możemy iść. No i na zakończenie odznaka ziemi od Giovanniego. Dobra, macie swoje odznaki i dotarliśmy do drogi zwycięzców. Ale czy jesteśmy zwycięzcami i czy drogę zwycięzców uda nam się przejść w jednym kawałku, dowiemy się już w kolejnym odcinku. A na dzisiaj to by było tyle. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym przejdziemy drogę zwycięzców. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!